Witajcie, z tej strony Dragomir. W tym nagraniu chciałem Wam pokazać lunetę celowniczą firmy Strike System. Luneta o powiększeniu czterokrotnym, średnica soczewek 20 mm, wyposażona w krzyż celowniczy typu duplex. Jest to luneta, którą zakupiłem rok temu na stronie militaria.pl za 30 zł. Lunetę montuje się na szynę 11 mm, a jeśli chcecie więcej informacji technicznych, to będą one znajdować się w opisie tego filmu. Zobaczcie sobie tą lunetę z bliska, byście mogli ocenić, czy chcecie taką lunetę sobie kupić. Luneta, jak widzicie, za małe pieniądze, raczej do słabszych replik, dla osób początkujących lub osób, które nie chcą dużo wydać za lunetę. Ja osobiście kupiłem ją do wiatrówki PCA Daisy. No, myślę, że faktycznie tak jak panuje opinia, jest to za delikatna luneta do mocniejszych wiatrówek sprężynowych. Ona z czasem się może rozsypać. Natomiast dla mnie do takiego zastosowania na krótkim dystansie ta lunetka naprawdę za 30 zł sprawdza się bardzo dobrze. Strzelając za dnia, jakość oferowanej optyki przez nią jest wystarczająca, więc naprawdę, szczerze mówiąc, za te pieniądze spodziewałem się, że będzie słabo, a jest całkiem nieźle. Luneta jest metalowa, optyka jest szklana. Chcę wam jeszcze pokazać, zanim skończymy, tutaj jakieś podstawowe rzeczy, mianowicie regulacja w pionie i w poziomie, montaż na szynę. Przy takim umiarkowanym używaniu ta powłoka czarna się nie niszczy, nie zdziera. Montaż na szynę jest łatwy i prosty, natomiast jeśli chodzi o regulację ręczną, jest tu trochę zabawy. Jeśli chcecie się wstrzelać ładnie tutaj z tą lunetką, to troszkę będziecie tu regulować. Bez jakichś ułatwiających Wam przyrządów to zajmie Wam to trochę czasu. Natomiast sama luneta jest fajna, da się to też samemu ustawić, jeśli wykażecie się odrobiną cierpliwości, więc naprawdę jeśli szukacie lunety, zwłaszcza właśnie do wiatrówek, które nie mają bardzo mocnego jakiegoś odrzutu, nie generują dużych drgań, to spokojnie kupujcie, bo warto. Więc dzięki za ten krótki filmik, który obejrzeliście. Trzymajcie się i do następnego nagrania. Cześć!